Prace nad prawem wodnym w Sejmie się zakończyły. Projekt ustawy trafił do Senatu. Czy jest szansa na jego poprawienie w trakcie procedowania w Senacie? Miejmy nadzieję, że tak. Konfederacja Lewiatan zgłaszała szereg uwag do tego projektu, w tym te dotyczące niekonstytucyjności wielu przepisów. Takim niekonstytucyjnym przepisem powielanym w tym projekcie wielokrotnie jest możliwość wydawania przez państwową osobę prawną Wody Polskie aktów prawa miejscowego, czyli aktów powszechnie obowiązujących i wiążących wszystkich obywateli znajdujących się w zakresie oddziaływania takiego aktu prawa miejscowego. Oprócz tego przepisy projektu prawa wodnego zawierają przepisy niesystemowe, uderzające w podstawy funkcjonowania postępowania administracyjnego w Polsce, w szczególności te, które pozwalają rozstrzygać o sprawach administracyjnych w postaci tak zwanej informacji i możliwości zaskarżania przez obywatela tychże rozstrzygnięć w drodze reklamacji. Jest to uderzenie w podstawy obowiązującego w Polsce systemu prawa w zakresie rozstrzygnięć administracyjnych, władczych rozstrzygnięć państwa.